Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej kooperacji, z nowej gry, jaką jest Dead Island Riptide? No powiedzmy, jest ze mną oczywiście Dawoslki.
Cześć, witajcie.
Jak to w naszych kooperacjach, tak samo z Dead Space'a, prawda?
Tak.
Właśnie zakupiliśmy sobie nową grę i postanowiliśmy, że również z niej nagramy dla was kooperację. Tak więc...
Dobra, postanowiliśmy sobie prologa odpuścić, każdy z nas zrobił go osobno. Robcioman nawet ma materiał na swoim kanale z prologa, a ja tego nie robiłem. Tego jest pełno na YouTubie w tych dniach. Tak czy siak, powiedz może, jaką grasz postacią i jaką ja gram.
Ja nie wiem jaką. W sumie... Tak, ja gram Johnem, żołnierz ADF, osoba odporna. Czyli ogólnie jestem dość wytrzymały, że tak powiem. I najlepsze są dla mnie broń ręczne. Tak? Chyba tak, no. Dawolski to Logan. I powiedz coś więcej o sobie.
No nie wiem, tam jest napisane, że ja jestem byłem w jakiejś <laughs> drużynie futbolowej, no i tyle.
<laughs>
I ja głównie jestem osobą, która rzuca przedmiotami i tak dalej. Ej, ty sobie początkowo, jak miałeś tam wybór przy postaci, to automatycznie kliknąłeś walka, czy sobie rozdzielałeś punkty umiejętności sam, czy jak to wygląda?
No właśnie samemu i właśnie pokazuję to na moim ekranie. Widać, jak sobie rozdzieliłem. Tak najmniej dałem sobie walkę.
Ja właśnie mam najwięcej
Ja mam Furia 5, sztuka przetrwania najwięcej chyba. Raz, dwa, trzy, 6, no. A walkę mam 4.
Ja mam najwięcej na walkę, najmniej na furię i sztuka przetrwania 3.
No, czyli ja będę jakby najdłużej żył, a ty najmocniej walił. No dobra. To leci mnie przed siebie.
Dobra, czyli do czerwonej flagi, tak?
No tutaj te kropki się już pojawiają, jak to było w zeszłych częściach. Pewnie pamiętacie. Zawsze kropki nam pokazywały, gdzie mamy iść.
Może jeszcze powiedz, co w tym prologu chociaż było.
Właśnie, więc w prologu ogólnie obudziliśmy się na statku i tam dowiedzieliśmy się, że... No coś nie. Że statek tonie. Musieliśmy szybko dobiec, jak najszybciej dobiec na mostek. Fear Sands Paradise. Dobrze, ja idę w ogóle? Chyba tak.
Tak.
No i...
<laughs>
Czekaj. <laughs> Tutaj nie można tyle gadać, bo to różne rzeczy ciekawe. No, w każdym razie musieliśmy biec na mostek. Po drodze oczywiście pełno zombiaków już było, więc się zmierzyliśmy. Na końcu mały boss, jakim był kapitan.
I to tyle praktycznie. Tam dobre pół godziny grania.
<laughs> No i była na końcu kraksa. Wpłynęliśmy statkiem w jakieś skały i nas wywaliło na tą wyspę.
O właśnie, no się obudziliśmy na tej wyspie. Jak dobrze słyszę, już jakieś ryki zombiaków są.
Złom elektroniczny, ty.
Uwaga, tu może już się zacząć action.
Idą mostem.
No dobra. Tutaj, no to tutaj lecimy tym. Tu, o właśnie most. Najlepiej na razie wszystko zbierajmy, co się da.
Ale ich jedzą tam. Leci HP. Damage. Ej, poczekaj, nie rób nic, czekaj.
<laughs>
Bo dobra. <laughs>
Jeps, jeps. Jak ja lubię nawalać zombiaki. <laughs> Łyknę napój. Ten jak odleciał.
O Jezu, trochę ich tu dużo.
Dlatego połowę się kopie, a resztę walisz z wiosła.
Z buta wjeżdżam. No jakbym miał jeszcze wiosło, nie? Tak skromnie.
No byle czego, czy to łom jest, czy jakaś pałka zgnita.
Ja mam nóż jakiś.
Wiosło mi się kończy. O nie, nie chcę używać takiego miotacza. Właśnie mam jakiś miotacz niczym taki płomieni. Bardzo fajnie wygląda, ale nie chcę go zużywać jeszcze.
Chociaż raz walnij, żebyś wiedział co i jak.
I czy oni ten... Często jakby trzeba zombiakom rozwalić ten czerwony pasek, bo nawet jeżeli niebieski rozwalimy, to im się powoli regeneruje życie. O, tak jak tu. O, dopiero jest zabity. O, ile itemów.
O no, faktycznie. O Jezu.
O, jakąś pałkę mam.
Zagwozdka jakaś. Znaleziono projekt.
Taśma izolacyjna.
Zagwozdka. Co?
Taśma izolacyjna. No ten się męczy jeszcze tym. O, chyba musimy ich ratować, patrz, bo inni życie powoli tracą.
Batonik, jest. Dobra, tam zjadłem batonika.
Więc lej po kolei wszystkich, nie?
Okej.
Jeps, jeps. Oj, zmęczyłem się, fuck. Złamanie. I po tobie.
Dobra, jeszcze u góry jest.
Tak prawdę mówiąc, to seria chyba będzie prowadzona tak długo, aż nam się w sumie nie znudzi, nie? Ta gra.
No, najpierw zrobimy całą fabułę, a potem zobaczymy, co tam będzie.
Bo ona jak... Bo będziemy musieli zrobić główny wątek, a następnie będą oczywiście dodatkowe misje.
Ile expa dostaliśmy?
I wasn't even supposed to be here.
No, dodatkowe zawsze są, więc nieco pewnie zrobimy też.
I wasn't even supposed to be here.
Ja rozumiem, że ten żółty pasek pod życiem to jest furia, tak?
Chyba tak.
Okej.
Tu coś mamy? O, ona coś.
That was close. I'm glad you made it.
Handluj. Broń sieczna. To chyba nam się nie przyda.
Oh, thanks heaps. Those monsters nearly got me.
To tutaj.
Yeah, I heard from Lola that you were coming.
Okay. To jest warsztat, to nie chcę warsztatu.
Można naprawić te itemy. Ja mam pełny ekwipunek? 2300 kasy. Nice.
To jest cheater.
No, troszkę się nazbierało, nie?
Ja mam półtora.
Dobra, gdzie my mamy iść? Tu jest czerwony wykrzyknik.
That was close. I'm glad you made it.
Oh,
Pomóż?
No bo...
Jesus. I thought we were goners.
Ja rozmawiam z kimś.
Where the hell did you come from?
It's not important. What is important is locking this place down, starting with the bridge.
Jaki nygas.
It's the weakest point in our defenses.
Ja tutaj eksploruję cały czas.
You're not telling me anything I don't know.
Okej.
The bridge is our bloody weak spot. We've got some fences. Maybe securing the other entrances will slow them down. But I need you to put them up.
Dobra, jakieś zabezpieczenia.
Can you lend a hand?
Zabezpieczymy inne wejście. To jedziemy, nie? Zadanie.
No dobra.
Poziom trudności 3 na 5. Damy radę.
Absolutely.
I appreciate it. Grab the rolled fences and put them up in the designated spots.
Musimy zamontować kawałki siatki w odpowiednich miejscach.
To się rozdzielam. Będzie szybciej.
Plecak Henry'ego.
To jest inna misja chyba.
Ty. Nie, możemy na moje od niego brać coś, albo jemu dać przychować.
To zaraz.
Ale dobra, idź z nim.
We better get these barricades up.
O Jezu, co ja zrobiłem? <laughs> Rzuciłem tą siatką.
Gdzie są w ogóle siatki? A, tutaj jest jakaś.
Nie, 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 nie. No nie, no nie, no nie! Jaki fail.
Co ty zrobiłeś?
Drugi
<laughs>
Dobra, jednak się da przejść. Okej. Już myślałem, że będę musiał latać naokoło.
Rozłożył odwrotnie siatkę. Aha, czyli musimy wszystkie wejścia zabezpieczyć.
Tak.
No to nie najgorzej. Będzie dość łatwe.
<laughs> Takie są zadania z poziomem 3 trudności, to pozdro.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to już wszystko.
Yeah, that will slow them down. Thanks.
No spoko, spoko. Aha,
Dawaj
Am I glad
jeszcze musimy chyba
tam plecak.
to see you?
obronić obszar.
Przygotuj się do obrony. A, no to już rozumiem.
Fucking freaks!
O, amunicję.
Cholerny.
We need to hold them back. Here they
Pistolet sygnałowy.
No ja nie mam. O.
O!
Daj mi pozycję.
Czyli gdzieś tutaj, no dobra.
Take your position.
Już cisną. A nie, to nasi. Robert, <laughs> hehe, no witam, witam.
No, był. O, biegną.
Gdzie ty jesteś?
Oni muszą najpierw rozwalić je chyba, nie? Czy nie? Koniecznie.
Chyba tak.
Albo z buta można je.
<laughs> No, z buta to ja dużo nie zdziałam. O, już się wdarli tu.
Uważaj. Aha, to nie ty. Jacyś ludzie.
Fuck,
Shit, ja nie mam energii.
ja to samo.
O, ci mają ciociółki, ładnie.
<laughs> Ciociółki.
Siła hordy.
Już osłabiona. Ty, jak dużo. Jednego zabiłem i tak od razu spadła. O fuck, za dużo zombiaków obok mnie. Ej, i my musimy jeszcze pomóc naszym, nie?
No. Dawaj na ring. No Boże.
Ej, mi się tu energia kończy. O, fuck.
Blokuje mnie moja, ty.
Weź... się nie męcz tak szybko.
Ja bez kitu dwa hity i już koniec. O jest, zombiak miał klej.
O fuck, ledwo żyję. Apteczka, szybko.
Zombiak miał klej, ale super.
<laughs> Przydam się.
No weź to regeneruj tu.
Właśnie, jestem broń ręczna. To ja nie wiem, czy tylko ja takie duże kopy mam, czy co? Że po 300, dobra, 200.
Klikam handluj z tobą w ogóle.
<laughs>
Dobra, tam jeszcze są niektórzy.
No już się kończy siła hordy.
Ja sobie skopa ulepszyłem.
Co ulepszyłeś?
No, że większa szansa na krytyki.
Aha, tam umiejętności.
Bloody hell, that was close. Struth. I was hoping it wouldn't come to that, but they would have overrun us.
Pa, prawie nas zabiły, chciałeś.
Now, the fences are working, but you were right about the bridge. We need to blow it. It's too dangerous. Take this flare gun and use it to ignite the barrels by the bridge.
Beczki na moście? Spoko. Dostałem pistolet, też masz?
Mhm. Szybko.
Ło, fuck.
Dobra.
Fuck, posuń się ty, mój mnie blokuje.
No to samo miałem.
Czy ja mam pistolet, to...
Ale ile ich jest? Dobra, ja tu wysadzam.
Weź ich bij najpierw.
Biją!
O, przetestuję tą broń ognistą. No nie mogę.
No, co jest?
Ła, ale mnie walnął.
O shit. Ale jest dobrze, bo wysadziłem.
Na piątkę, dawaj go, lej go.
Jaka sieka ta ognista, ty. Nowy poziom.
O, level up.
I co zrobiłeś tak szybko, że nie zdążyliśmy zabić?
Nic.
No rozwaliłeś beczki za szybko.
I heard the explosion.
No bo...
You blew the damn bridge?
Wolniej.
Was that really necessary?
No bo nie chciałem, żeby przechodzili następni.
Oh, thank God you survived. Yeah, now I owe you something, motherfucker.
Najpierw ubijmy wszystkich, bo będzie za mało expa.
Get up, you son of a bitch.
Whoa, whoa, whoa!
I owe you something too.
Apparently you've all met.
I know what it looks like, but I swear to God I meant you no harm. That operation was out of my hands.
W ogóle zostawiamy filmy, czy pomijamy,
It was Serpo.
So who was he?
czy coś?
He works for a private concern.
Właśnie nie wiem.
His superiors own my superiors, and they're the ones calling the shots. I'm sorry for what they did to you, but there's no way that he
Znaczy się... Początkowe chyba będą
What
could...
takie dłuższe.
exactly are they doing here, Colonel?
The rumour is they're trying to weaponize this plague for use as a bioweapon.
Żeby bardziej wprowadzić fabułę. Ja nie wiem.
Being immune, my guess is your blood is essential for their research.
You knew this, yet you did nothing to stop them.
I'm a soldier.
Jaki nygas ten murzyn.
No, on jest tam...
I follow orders.
Well, soldier, here's an order for you.
Broń obuchowa.
Go fuck yourself.
Jak to było, że jest kurde, autorem jednego hitu.
Just listen to me. I can help you. There's a military outpost in Henderson, and I know the commanding officer.
Jakiś tam rap.
They have food, water, weapons, and a way off this bloody island.
Jaki nyga.
Last time we trusted the army, they threw us in a cage.
Look, I understand how you feel, but we don't have much time here. This island, it's about to be nuked.
O, ładnie.
Nuked?
Yeah, we heard that same story on the north.
Co to jest?
Ain't no bombs fell there.
You sure about that?
This would explain all the air traffic recently.
Bardziej mi wygląda na jakiegoś boksera niż rapera.
Choppers flying out with equipment crates.
That's right. They have to cover up what they've done here.
No.
And once they're through evacuating the island...
They're dropping a bomb?
Listen, I trust this asshole about as far as I can throw him. But if what he's saying is true, we should hear him out.
We need to get off this goddamn island.
Fuck me, man.
So, Henderson it is then.
If that's the case, then we're all coming with you.
<laughs> Jaki typ.
All right then. Let's move.
O, jest, powiedziałem coś.
Only five of us are immune, so some of us should stay and defend the camp while the rest scout for a way out of here.
Tak, to jestem właśnie ja.
Good. Let's get to it.
All right, Colonel.
A mnie jeszcze nie było.
But if you're lying to us,
Byłeś.
Byłem?
Mhm.
God help you, because we sure won't.
Hey, come here.
Okej.
Tak. <laughs>
Jest. Łamliwy nóż kuchenny.
Rozdział drugi. Jest pewien sposób.
Dobra, skoro level up, to sobie dajmy w umiejętność.
Czekaj, mapa. Ile tutaj jest różnych rzeczy. Aha, sami handlarze. Warsztat. A, tu kolejne zadanie jest. Szybka podróż. Samochód. O. Ale dobrze, umiejętności. No nie.
To bym sobie dał. Teraz walkę trochę daję, żeby sobie wzmocnić ataki.
Dobra. Ja już wyszedłem.
To już chyba mam wszystko. O, to jest coś czerwonego.
I used to run a lighthouse, you know, before this bloody mess started.
I podążamy. O właśnie tam. Jak w Asasynie ty.
He spreads beyond the islands.
Tutaj chyba.
Idziemy do niej.
Have you thought about checking the beach?
Halo?
Perhaps I can help.
Halo?
You should go down and check the beach.
Robimy zadanie?
Chyba tak. A co innego robić?
To kliknij.
Something from that wrecked ship
You and Hardy don't like
Musimy zdobyć
might have washed
each other
łódź.
ashore.
very much, do you?
No, czytam coś.
Something we can use. You should go see what you can find.
That's not going to cause any problems for the rest of us, is it?
Poziom trudności 2 na 5.
We've got enough to worry about.
Poszukaj na plaży zapasów z wrogu statku.
You got it.
Bless you, but be careful, okay?
To ten w innym zadaniu się
There are a lot of
The
stoi, ty.
those things out there.
jungle's flooded from the monsoon, so I think the only way is by
Co, ty coś brałeś?
No.
the sea.
No to nice.
One of the other guys here is from Malai, and he says he's a fisherman.
Ja biorę z tych, z czerwonych wykrzykników.
They should still have boats.
<laughs> Nie wiem, co ty tam wziąłeś.
Once you get one of them, it shouldn't be hard to reach Henderson.
Zwykłego wykrzyknika.
No właśnie.
When are you leaving?
To wszystko robimy, nie? O, pocztówka.
No ale najpierw nie będziemy robić ten, tak jak z Borderlands, co zaczęliśmy te wszystkie misje po kolei, tu tego, a nawet gry nie skończyliśmy.
Good. The sooner you get to Henderson, the sooner we get out of here. As you can see, we each contribute to the team's safety and well-being with our own particular talents.
No bo to by się nie chciało. <laughs>
If you bring us the right supplies,
Ty masz jakiś dialog teraz, czy cokolwiek?
Ja już skończyłem.
you can take advantage of our talents too.
No to znaczy widzę twój dialog tam, bo gadasz.
No dobra, to podążamy. Masz ten?
Dobra, to do czerwonej flagi.
Thank God you came when you did.
No.
A lot of people are going to die.
Pewnie po drodze się trafi kilka zombiaków. Tu jacyś leżą, chyba nie żyją.
Jumpy.
Idziesz czy coś? Gdzie ty jesteś?
No, ja już jestem. Samochód! No, sami zombiaki.
What? Czemu nie chodzisz obok mnie?
No bo ty tam gdzieś w drugą stronę lecisz.
No idę prosto na flagę.
No Jezus, no ty chyba w drugą stronę, ty.
Aha, bo ja mam inne zadanie pewnie. No właśnie.
<laughs>
Dobra, to zrób tamto, zrobię to flagę.
Let's see if I can improve your looks.
Bez sensu takie granie.
No i gdybym jeszcze wiedział, jak to zmienić, to... <laughs>
No mnie tu leje 8 zombiarów.
Mnie 6.
Dawaj ją, dawaj. Oczywiście brak energii.
Postęp wyzwania. Śmierć żywym trupom. Okej. Jeps.
Weź go zaciachaj.
Dobra.
Ale ja mam słabą broń.
Ja tam użyłem wszystkiego, jak leci.
Jakiś nożyk śmieszny.
To czekaj, będę się kierował na ciebie, to później zrobimy to moje.
O.
Tylko, czy ja mogę... O właśnie, zadania. I ty robisz to.
Kasa, nie? Dobra.
A, teraz mi pokazuje 500 metrów. Zgniła mamoa.
Kaska, kaska, kaska. I teraz... Ha! Z buta wjeżdżam. O, no to wjechałem.
Poczekaj na mnie.
Przeskoczyłem babeczkę.
To poczekaj, jak chcę cię znaleźć.
Czekam, czekam. Kwipunek.
Jak ty tam wszedłeś?
Mostem takim.
Dobra, chyba tutaj.
You're on your way to Halai for a boat?
No chyba tak.
Damn it.
No, stoję.
Let's just hope that the monsoon didn't wash away the marina.
Cały czas mamy pistolet sygnałowy, więc jest okej.
No może się przyda.
Ja chcę prowadzić. Ja chcę. Ja chcę.
Takie auto. W zeszłej części było fajniejsze.
Nie. Ty tu wsiadasz. Halo, zapraszam.
Przewodnik, no czekaj.
Something useful?
Bo już nie wiadomo, czy tu wrócimy jeszcze.
A, zombiary są jeszcze. Zombiary są.
Oj, zombiaczki. To wsiadaj to.
No, czekaj, zlejemy ich, nie?
Przejedziesz.
Dzięki.
<laughs> What? Czemu on wsiadł tutaj, jak wsiadłem tam?
No kliknij D albo A. Szybko, bo mnie zombiaki tu leją. Ile pedo dostajesz?
Co?
<laughs> I wysiadł. Czemu ile damage'a ty?
No mam jakieś pałeczki tutaj.
A ja jakiś śmieszny nożyk kuchenny, ty.
No ja tak czasami nawet 300 się trafi.
Co teraz? Jaki handel, ty?
<laughs> Nice, widzę.
Ja chcę wziąć kasę od zombiaka, ty też chyba i nas to biją.
Pewnie tak.
Dobra, oczywiście znowu pełno toreb. O, coś wziąłem lepszego, zobaczmy.
Dobra, ja już siedzę.
Poczekaj, wait.
No i...
No, klikasz A albo D.
No klikam A.
No i co?
A. A, zapraszam A. No nie chcę jechać.
Dobra, to wysiądź, ja usiądę i wtedy nie wsiądziesz. Jakie problemy?
Wiesz, te problemy.
Okej.
Już.
No.
Ready. Okidoki. Oj.
Już się rozbije. No i we wszystkich trzeba wjeżdżać.
Trochę zdejmę na kamerę.
Będzie expik.
Nie widzę nic! Zasłania mi zombiak na masce.
Ja tam nie mam na masce nikogo.
Teraz już nic też nie ma.
Łódź? Cisłem F. Wolnij to.
<laughs>
Jedź to. Nie w drzewo.
Czekaj, staram się iść w
Bo mnie wywali z auta jeszcze.
A ty jesteś z tyłu? Siedzisz na padzie?
Nie, obok ciebie. Jeny.
No bo tutaj trzeba ich przyjeżdżać. Yeah.
Robimy. No ja sobie przynajmniej zobaczę.
O, tera, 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 tera. Yeah.
Jest, mam więcej expa o 2000.
Łódź.
Ale urwał?
<laughs> Ale.
Ale chyba już pominęliśmy, wiesz?
No to patrz na mapę i mów mi, jak jechać.
No a ty nie widzisz mapy?
No widzę małą.
No ja też widzę mało.
To może taki
No właśnie, w sumie mogę sobie zoomować. No to cofnij się, no mówię, cofaj się.
No okej, wstecz.
Nie wiem tak naprawdę, ile mamy odcinka.
25 minut prawie, 24.
To chyba będziemy zaraz kończyć. I tutaj musisz skręcić w lewo. Gdzieś tu, o, tu, o, o, o.
To są schody, to już dalej na piechotę.
To na piechtę.
Szybko, tyle zombiaków. O tak.
Ła, przejechałeś mnie.
To?
No prawie zginąłem. Ej, jeny, jeny.
What's this then?
To pierwszy odcinek będzie trochę dłuższy. O, ile ich tu.
Ten już oczywiście poszedł. O. O!
To jest?
Bo mam umiejętność, dzięki której mogę zgniatać zombiaka japę.
To nice. No, już jesteś. Już teren oczyszczony. Dusza towarzystwa. 1800 na 3600.
O, biegnie, biegnie. I... No ten jaki tu ma bronię, ty.
No, 3 hity padają.
O, jest jakaś pałka. Co to?
Znowu klikam F i
Co to?
sobie wymyślili jakieś transakcje.
Ekwipuj.
Handel.
Dobra, co tu mam?
Właśnie. Koktajl Mołotowa raczej nie.
142, 500, 180.
Słabo, słabo na razie stoję.
Nie wiem, jak się broń przyznaje.
No, klikasz użyj i wybierasz sobie slot, który chcesz.
Gdzie to jest użyj?
Co?
Mam Aha, użyj. Aha, bo widocznie już to mam w innym miejscu. O, właśnie. Użyj. I tutaj. Dobra, jest jakaś deska z gwoździami.
<laughs> No to ładnie.
Ile pieniędzy zostawił? A. Ładnie, kogoś ubijesz przynajmniej.
Tak.
I know you felt that one.
Poczekaj. O, patrz.
Lol.
Dobrze.
Ale urwany łeb.
Tu warsztat.
<laughs>
Znowu. Na razie nie będziemy. Mięso tropiciela.
O.
Nie, żartowałem, warsztatu nie ma, tylko stolik. <laughs>
<laughs> To ładnie.
Tyle domków do zwiedzania, ty.
Ja se chleję kole. Tutaj nic. A, tutaj. No.
<laughs> Ale mu jad zmiażdży. Lej, dziada, lej! Ciekawe, czy jest wałek w tej grze.
Kto jest?
<laughs> Wałek.
<laughs> Wszystkie głowy rozwalone. Dobra. Gdzie my mamy iść? Cały czas tutaj. Łódź. Łódź. Łódź.
Kto tam jest?
O, jakiś nygas.
Mamy otwierać.
Get out of here! You're attracting them!
I need a boat. Now we can do this the hard way or the easy way. Your call.
There are no boats. Go away!
Hey, come on, you probably got boats coming out your ass.
Nie bądź żul.
And I need one.
The boats are gone. For Christ's sake, why do you think we're still here? Everyone who could be is long gone.
You're shitting me, right? Every boat on this island can't be gone.
No dobra, dawaj łódź.
But it's been overrun. Everyone there was killed. If you survive long enough to find a boat, you can use it to cross the lagoon. There's a road over there, and it leads to Henderson.
Harlow, the fucking boats are long gone. Everyone took off.
Dobra, ja myślę, że możemy teraz skończyć ładnie.
No chyba tak.
Shit, now what do we do?
I będziemy szukać łodzi w kolejnym odcinku.
Guy wasn't much help, but he said there's a road that goes to Henderson. Need to
Co nie?
Dokładnie.
cross a lagoon, though. That's my next stop.
No, to do zobaczenia.
All right, good luck.
Trzymajcie się, cześć!